Cześć, z tej strony Akarin, a to jest piąty chyba odcinek e, z Dying Lighta. Teraz lecimy, lecimy do Raisa po chyba zapłatę. No. No i zobaczymy, czy nas nie oszuka przez przypadek, bo z tą... Nie wiem, nie ufam mu. O, no co ja... No kuźwa. Przed, nie, przed chwilą się uleczyłem. Dobrze, lecimy.
To twoja robota, co nie?
Rahim?
Anteny! Brecken mi mówił. Sygnał mamy teraz mocny jak skur... Bardzo mocny. Dobra robota, ziom. Pomogłeś wszystkim, a zwłaszcza Zirowi i Camdenowi. Teraz słyszą cię bez trzasków pierwszy raz od... No chyba w ogóle pierwszy raz. Widzimy się w wieży.
Hm. Nie ma sprawy. O, weź wal. O kuźwa, no nie. Czemu Bóg to ciebie przejść tylko, a ty mnie bijesz jak zwykle. Kurde. O, pomogę.
Spadaj stąd. Nie twoja sprawa.
Nie, no nie moja sprawa, sorka, elo. No niestety, nie teraz. Teraz tak gówniane broni mam, więc... Ile mam do tego? A, sto trzydzieści dwa. Już tam blisko. Tam.
Hej, Crane, jeśli masz chwilę, to chciałbym połączyć cię z kimś, kto bardzo chce z tobą pogadać.
Kto taki?
Czy to Kyle Crane?
A kto pyta?
Mam na imię Troy. Przewodzę niewielkiej grupie ocalałych z Sektora Zero. Mówimy o sobie Żar. Sektor Zero jest kompletnie odcięty. Crane, zanim przywróciłeś łączność radiową, nie wiedzieliśmy nawet, czy ktokolwiek inny w mieście pozostał przy życiu. Chciałam tylko powiedzieć, że jesteśmy bardzo wdzięczni. Dałeś nam nadzieję.
Cieszę się, że mogłem pomóc.
Jeśli my moglibyśmy jakoś pomóc tobie, Crane, po prostu nam powiedz.
Walcie się. To lecimy.
Zadanie wykonane. Teraz tylko wrócić do Raisa i odebrać obiecaną antyzynę.
Mm. Jesteśmy.
Nieźle. Nie tylko zrobiłeś to, co zlecił ci Karim. Udało ci się też wrócić w jednym kawałku. Brawo.
Dostanę teraz antyzynę?
Wydawało ci się, że to mi wystarczy? Masz jeszcze sporo do udowodnienia.
Słuchaj, naprawdę potrzebujemy leku. Daj mi go teraz, a ja wrócę i zrobię, co zechcesz.
Dostaniesz antyzynę wtedy, kiedy ja powiem, ani sekundy wcześniej. Powinieneś jednak wiedzieć, że jestem rozsądny. Zrób to, o co cię proszę, a dam ci nie jedną, a dwie skrzynie antyzyny.
Dobra, niech będzie. Co mam zrobić?
Ta robota różni się trochę od zabawy z antenami. Będzie ona wymagać trochę więcej perswazji, umiejętności narzucenia swojej woli, tworzenia własnych zasad. To sprawia, że jesteś mężczyzną. Czy jesteś panem swojego losu, Crane? Czy też jesteś tylko czyjąś kukiełką? Wydaje mi się, że znam odpowiedź. Pogadaj z Karimem, zobaczę, czy warto tracić na ciebie czas.
Mhm. Niestety to nie takie będzie łatwe.
A, przyjacielu, Rais cię lubi. Widać to.
Ta, a po czym?
Bo wciąż jesteś pośród żywych. Zadanie, które mam dla ciebie, jest banalne. Musisz tylko odebrać kilka paczek z paru pobliskich osiedli.
Których konkretnie?
Pierwsze to warsztat Jafara. Jest na wschód stąd. Pamiętaj jednak, że nie wszyscy, z którymi będziesz rozmawiać, będą chętni do współpracy. Potrafisz chyba być przekonujący, co?
No niestety. Będzie trzeba trochę ponegocjować. Yy, rozmontuj. I rozmontowane. Lecimy.
Szczerze mówiąc, fakt niedotrzymania słowa przez Raisa mnie nie zdziwił. Ale G R E nie pozwoli mi zrezygnować. Do tego zwyczajnie muszę wykorzystać tę szansę na zdobycie antyzyny. Tym razem mam zbierać haracz za ochronę od okolicznych grup. Oby potem dał mi w końcu ten lek.
Zobaczymy. Zobaczymy. Jezu, ile tych zombie.
Dobrze, lecimy do góry. Ej, co się dzieje? Dobrze.
Tu Crane.
Raportuj.
Mam kolejne zadanie od Raisa, ale tym razem będzie niemiło. Kazał mi wymusić haracz od okolicznych grup ocalałych.
Po prostu rób, co ci każę, żeby nie stracić kontaktu. Pamiętaj, jaka jest stawka.
Te, bez odbioru.
Okej. Dobrze, więc zaczynamy zabawę super. sto dwadzieścia metrów. To i tak blisko. Wow. No nie. Biegnie do mnie. O Jezu, ale bym skoczył. Kurde, goni mnie. O, fuck. I co?
Karim, jestem na miejscu.
Trochę ci to zajęło. Sprężaj się z robotą.
Co?
To dopiero pierwszy przystanek.
Długo? Ha.
Ty jesteś Jafar?
A kto chce wiedzieć?
To nieistotne. Ważne jest to, że przysłał mnie Rais, a także to, że wisisz mu forsę.
Nigdy cię wcześniej nie widziałem. Skąd mam wiedzieć, że nie jesteś jakimś przybłędą? Odwal się!
Co powiesz na to, żebym połamał ci obie nogi i powlókł przez miasto, żebyś mógł osobiście obgadać tę sprawę z Raisem? Na pewno ci wszystko ładnie wyjaśni.
Okej, okej, Red. Już widzę, że jesteś jednym ze zbójów Raisa. Tylko oni mają takie gówniane charaktery. Masz, oto moja forsa. Bierz ją.
A następnym razem...
Przywitam cię jak najmilszego gościa. Mi kasa, su kasa. Tylko nie rób mi krzywdy, dobra?
Jezus, no skąd oni mają hajs?
Karim, to ja.
Cywilizacja.
Musiałem staruszka postraszyć połamaniem nóg.
I zadziałało, czyż nie? Następny przystanek to osada rybacka. Kieruj się na wschód, do wejścia do tunelu. Ich przedstawiciel zawsze tam na nas czeka.
Już? Lecimy. Spotkaj się. Ile metrów? Oho, tu więcej trochę.
Crane, brachu, jak ci idzie?
Załatwiam sprawę dla Raisa. Ma dużą władzę i ludzie się go boją.
To jest kurde fakt. Słuchaj, stary, czasu mamy mało. Kończy się antyzyna i wstyd przyznać, ale zaczynam się bać.
Staram się jak mogę, Brecken.
Wiem, wiem. Rozumiem. Chcę, żebyś wiedział, o co idzie gra.
Też jestem zarażony, pamiętasz? Nie brak mi motywacji.
Dobra, dobra. Mam tylko nadzieję, że szybko wrócisz do wieży.
No, w końcu. O kuźwa. Fuck, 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 fuck. Boję się. Jezu, jak ja nienawidzę takich miejsc. Miejscu. Jak ja nienawidzę, ja pierdzielę. Czy o zombie. No okej. O kur... Ja pier... O. Ja pierdzielę.
Karim, w życiu czegoś takiego nie widziałem. Wielki, nadęty zarażony właśnie eksplodował.
Ta, nazywamy ich purchawami. Nasi chłopcy używają ich do zabijania innych zarażonych. Strzel do nich, a rozwalą wszystko w promieniu trzech metrów.
Super.
Kpisz sobie?
Zachowaj dystans, a wszystko będzie w porządku. A co z kurierem? Był tam?
Nikogo tam nie było. Same zombiaki.
Dobra, musisz więc chyba iść prosto do wioski. Szukaj gościa, który nazywa się Gursel.
Super. Kurde, cieszę się. Nienawidzę tych purchlaków najbardziej na świecie. Ulala. Jak mam się tam dostać?
Uuu. Ciekawe, ciekawe. No Jezus Maria. To jest easy. Mm. Tylko nie wiem, jak przejść dalej. O kur... Musiały mnie od razu napotkać przy wyjściu, kurde. Purchlaki, kurde, rąbane. Ja tak na wszelki wypadek. Mam, okej. Chciałem zobaczyć, czy mam gwiazdki do rzucenia. Bo zawsze się przydadzą na te, na te purchlaki gówniane, których nienawidzę. Kuźwa.
Halo, Karim. Dotarłem do wioski, ale tam jest cała pieprzona horda zarażonych.
Pozbądź się ich. Bierzemy kasę za ochronę, czas więc trochę pochronić.
Hm, super. No. No, co się dzieje? Nie ta strona. No, ja pierdzielę, oszaleję zaraz. Och. Dobrze, y, petardy.
Przyblokowany jeszcze. O!
Trzeba zamknąć bramę, zanim więcej tych śmierdzieli tu wlezie.
Masakra. Kuźde. Jestem wnerwiony teraz.
Halo? Jest tam kto?
Siedź cicho. Może sobie pójdzie.
Jest tam kto? Mam odebrać coś dla Raisa.
A to są bardziej ci nie otworzą. Człowieku.
Tak? Kto tam idzie?
Przysłał mnie Rais. Mam coś odebrać.
O Boże, to jeden z ludzi Raisa. Co ja teraz zrobię?
Powiedz mu, żeby sobie poszedł. Jak będziesz miły, to może da nam spokój. Albo lepiej wyślij go do Gursela. On będzie wiedział, co zrobić.
Proszę, my nic nie wiemy. Idź pogadaj z Gurselem. Mieszka nad sklepem.
Ale wydał. Czyli tu.
Hej! Jest tam kto?
Ciszej tam! Ściągniesz potwory.
Pozbyłem się ich, ale lepiej wzmocnijcie bramę, zanim przylezie ich więcej.
Pozbyłeś się? Kompletnie?
Jesteś Gursel? Przysłał mnie Rais.
A, ty robisz dla Raisa. Coś czułem, że to zbyt pięknie wygląda.
Już dość zabraliście. Już więcej nie damy. Firkin, powiedz mu.
Ayla, proszę, już lepiej ja z nim pogadam.
Tak nas nie można traktować. Firkin, skopię ten twój zad. Dalej, Firkin, lej go w łeb!
Miły Bóg! Kurczę, nie chcę kłopotów, ale płaciłem już w tym miesiącu. Niedługo nic już nie będę miał.
To zupełnie nie mój problem. Rais ma dostać pieniądze. Jak nie, tobie i twojej kobiecie może stać się krzywda.
W dupie mam twoje groźby. Skop mu zad, Firkin!
Weź, daj spokój, Ayla! Dobra, masz, nic więcej nie mam.
Prawdziwy facet by mu dokopał.
Nie będę przeszkadzał. Masz chyba większe problemy niż brak pieniędzy.
Hmm.
Dobra, Karim, mam kasę od Gursela. Nienawidzę się
Oj, sorry.
teraz, ale kasę mam.
Odraza do siebie zanika z czasem. Została jeszcze jedna zbiórka ze stacji promów na Starym Nabrzeżu.
Jest prom?
Był, zanim marynarka nie posłała go na dno zatoki. Dziesiątki ludzi ugrzęzły tam, czekając na następny, ale nie było żadnego następnego.
Zostały jakieś łodzie?
Tak, ale każda łódź, która próbuje opuścić zatokę, ląduje na jej dnie.
Spoko, czyli lecimy haracz odebrać na prom. To chyba niedaleko, bo jak tu jest ten, no dwieście metrów, ale tak, dobrze. Ja chyba jednak będę właśnie walczył tymi najlepszymi broniami, aby łatwiej mi się walczyło. I żebym szybciej zabijał. Bo takie bicie się kuźde to jest dla, nie wiem. Czy oni się biją. Sorry. Akurat coś mi się... No czemu do mnie? O Jezu, jeszcze przez przypadek. No jeszcze? No i... Eee, co tam?
Przyszedłem po przesyłkę dla Raisa.
Już z powrotem? Dopiero co się wam opłaciliśmy, krwiopijcy.
Jestem tylko kurierem. Staram się tylko przeżyć jak każdy.
Tak? My też. Rais powiedział, że będzie nas chronił, jeśli mu zapłacimy. Ale jak na razie tylko bierze forsę. Nie ma żadnej ochrony, tylko groźby. Ty jesteś inny?
Słuchaj, ja naprawdę nie mam na to czasu. Nie utrudniaj. Czy jak wam uświadomię, jak łatwo byłoby swajczyć całe to miejsce, dostanę kasę?
Jezu Chryste, wszyscy jesteście pieprzonymi potworami. Cała forsa jest tu w środku. Zabieraj i spierdalaj.
Nie robię tego z własnej woli. Wierz mi, że zdecydowanie bardziej wolałbym wam pomagać.
A jednak trzymasz z nimi, no nie?
No niestety to prawda.
Dobra, Karim, odebrałem pieniądze z przystani promu. Będę się za to smażyć w piekle.
Zga- A, nieważne.
Witamy w klubie. A
Części metalowe, to ty człowieku.
teraz wracaj tutaj po swoją nagrodę. Dobra robota.
Zajebiście. Następny wzrost, o, mam jeszcze siły. O, plecak na pewno ulepszę. I odporność by się przydała. I e, to jest koniec w tym piątym odcinku. E, jak wam się spodobało, to sub, like. No i do zobaczenia innym razem w Dying Lightie albo w innej grze. Zobaczymy. No do zobaczenia, cześć.